Kamera, akcja!
Prawdziwy Benny był postacią nieuchwytną. Już wydawało się, że jest kimś znajomym, a za chwilę stawał się tylko przelotnym wrażeniem i jeśli nazbyt gorliwie usiłowało się go pochwycić, znikał. Z tego, co o nim wiem, dwie rzeczy są absolutnie pewne. Był wielkim, może największym komikiem, a dla mnie był poza tym największym przyjacielem. E, przeczytałem Państwu fragment biografii Benny Hilla. Biografii napisanej przez jego współpracownika i przyjaciela Denisa Kirklanda. Przeczytałem Państwu właśnie ten fragment, ponieważ Benny Hill jest postacią, którą znają absolutnie wszyscy, bez względu na wykształcenie, status społeczny, zawód i tak dalej. A dlatego Państwu ten fragment przeczytałem, że kończymy i jednocześnie podsumowujemy naszą akcję Podziel się książką. Przez cały grudzień zbieraliśmy książki, które w ciągu najbliższych dni przekażemy do punktów bibliotecznych, które zostały utworzone w okolicach Myśliborza. Jeszcze nie wiemy dokładnie, do jakich punktów, zorientujemy się, gdzie najbardziej brakuje książek i tamte książki przewieziemy. To, co Państwo widzicie na tym stole, to jest tylko część książek, które otrzymaliśmy od mieszkańców Myśliborza i okolic. To, co się zmieściło, reszta jest w kartonach i czeka na transport. Cóż mogę powiedzieć? Serdecznie Państwu dziękuję. W, w imieniu osób, które będą z tych punktów bibliotecznych korzystały i które w długie jesienne, zimowe wieczory będą te książki czytały. Tutaj są książki bardzo różne. Przekrój gatunkowy jest ogromny. Począwszy od klasyki, jest tutaj Mickiewicz, Różewicz, Słowacki, Norwid. Jest tak zwana lekka literatura, coś w rodzaju harlekinów. Są książki specjalistyczne o gadach, o, o roślinach, o ziołach. Jest beletrystyka. Krótko mówiąc, wszystko od A do Z. Tak jak powiedziałem, dziękuję wszystkim Państwu, ale muszę wymienić, chcę wymienić trzy osoby. Mianowicie panią Krystynę Sobiecką, pana Rocha Cieślaka i pana Andrzeja Nowika. Oni przywieźli do nas największą ilość książek. Każdy z, każda z tych osób tutaj przywiozła do nas po kartonie książek. Pozostali Państwo chcieli zachować, zachować anonimowość. W związku z tym po prostu serdecznie dziękuję i będziemy te książki zawozili do któregoś z punktów bibliotecznych, może do kilku. Tak więc w tym roku akcja Podziel się książką została zakończona. Z całą pewnością taką akcję przeprowadzimy za rok. Serdecznie dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.